Superliga 6, sezon zima 2026, za nami szlagier kolejki GWA Media Ochota, FC Otamany, a z nami kapitan, prezes, założyciel, człowiek orkiestra, jeśli chodzi o FC Otamana, więc Oleg Bortnik. Dobry wieczór i gratulacje.
Dobry wieczór, dzień dobry wszystkim.
Myślę, że mecz godny takiego szlagieru kolejki. Początkowo bardzo, bardzo taktyczna gra, dużo przesuwania, mało efektownych akcji, ale później ta gra się otworzyła. No i też chyba to, co u was dzisiaj bardzo funkcjonowało, to skuteczność.
Chyba tak, powiem tak, graliśmy tydzień temu z nimi, był też taki wyrównany mecz i troszkę nam, że tak powiem, niedosyt został po tym meczu, dlatego chcieliśmy zwrócić i dlatego przygotowaliśmy dzisiaj taki pełen skład i no, żeby było dużo, dużo biegania, dużo aktywności, pressingu, więc chyba się udało.
Tak, to bieganie, ten pressing, to nigdy wam tego nie można było odmówić, ale dzisiaj to był taki pressing bardzo poukładany, pressing taki, kiedy trzeba to z doskokiem wyższym, kiedy trzeba to w takim, powiedziałbym, niższym pressingu. I ta obrona plus skuteczność z przodu, to chyba były dwa klucze.
To też tak, no, popełnili kilka błędów, przeciwnicy, wykorzystaliśmy to i właśnie ten mecz to taki trochę dziwny, bo wcześniej to akurat nam nie wychodziło, a tym razem wyszło, więc cieszę się, że udało się wygrać w tak silnej, mocnej drużynie. Znamy chłopaków, więc pozdrowienia im też.
No cóż, porozmawiajmy o waszej drużynie, bo u was sporo, sporo zmian w tym sezonie. Mieliście takie przetasowania kadrowe, trochę osób od was odeszło, ale też widzę sporo młodego narybku, który jak widać pokazuje się z dobrej strony.
Tak jest, wstawiamy na młodych, bo oni są kreatywni, szybcy, więc to tego, do czego dążymy, do szybkiej gry piłką, tak, żeby ta piłka chodziła szybko, więc też mamy kilka osób doświadczonych, żeby trochę wyrównać tą kadrę, że tak powiem, więc to jest tak balans taki.
Po takim zwycięstwie na inaugurację rozumiem, że cel może być tylko jeden, mistrzostwo, czy raczej chłodna głowa i krok po kroku?
Zimę nie będę ukrywał, to jest takie przygotowania na wiosnę, ale skoro, wiesz, jak przy jedzeniu, nie? Że w trakcie jedzenia nam przychodzi apetyt i myślę, że z taką bandą to my możemy wszystko.
No to ja życzę, żeby w takich dobrych humorach, żebyście byli również na koniec tego sezonu. Gratulacje za dziś.
Dziękuję.
Dzięki.